Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Oby dopisał poziom widowiska. Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekaliśmy na to spotkanie, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Lech w XXI wieku zapisał swoją kartę w europejskich pucharach, notując zarówno mizerne występy, jak i prawdziwe piłkarskie uczty.
Sporo tego było, ale na pewno pamiętasz, Tomku, i kapitalny strzał Murawskiego na miarę awansu w starciu z Austrią Wiedeń w ostatniej minucie dogrywki i wspaniałą bramkę Możdżenia z Manchesterem City, a także wielki hat-trick Rudnie. Zrobiło się teraz groźnie.
Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Jest pod presją. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Radosław Murawski. Nie daje sobie odebrać piłki. Podanie na wolne pole. Spokojna interwencja. Zagrożenie oddalone.
Teraz może być groźnie. Czy wykorzystają okazję? Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Co zrobi w tej sytuacji? Znakomicie wybronione. Brawo! Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
Co za pokaz bramkarskiego kunsztu. Tu powinno być prowadzenie, ale dzięki tej obronie nadal remisuje.
Ale to rywali nie zraziło. Znów trzeba się bronić. Broni, lecz to nie koniec akcji. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Może coś być z tego podania. Afonso Sousa. Dobre teraz piąstkowanie. I tak, to będzie korner. Piłka wrzucona w okolice linii pola karnego. Może być groźnie. Wyblok, ależ to zrobił. Oddali piłkę rywalom. Marko Livaja. I tracą teraz posiadanie piłki. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Mamy groźną akcję. Afonso Sousa. Nieudane uderzenie. To wcale nie jest łatwo tak strzelić technicznie.
Na treningu pewnie jest inaczej, ale w meczu trzeba sporego opanowania, żeby umieścić piłkę dokładnie tam, gdzie się zaplanuje. Tu wyszło to kiepsko. Trzeba powiedzieć, że w ostatnim kwadransie to Lech Poznań kontrolował grę. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują.
Golizadeh. Może być ciekawie. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Livaja. Zdecydowane wejście w piłkę. Lech prowadzi teraz akcję ofensywną. Diallo. Livaja. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Joel Pereira. Afonso Sousa. Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej. Diallo. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Teraz zupełnie nieudane uderzenie głową. To po prostu nie mogło wpaść. Golizadeh. Afonso Sousa. Oj, proszę! Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej. I gramy dalej. Wynik to 0-0. Czy zobaczymy jakieś bramki w drugiej połowie? Golizadeh. Z tego może coś być? Świetnie teraz w obronie. I strata kolejorza. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają?
Za to wejście będzie rzut wolny. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. To może być groźne. Będzie kontra? O, może być groźna akcja. Uwaga, będą prowadzić. Tak, mamy bramkę. No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Zobaczmy jeszcze raz tego gola na powtórce. Udało się sięgnąć piłki, ale zabrakło tych paru centymetrów, żeby odbić ją poza światło bramki. Strzał był po prostu zbyt silny. Zadowolony teraz trener wie, że ten gol nie przesądza losów meczu, ale zrobili krok w odpowiednią stronę. Jeśli utrzymają kurs, powinni tu zwyciężyć.
Marko Livaja. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Może coś być z tego podania. Niepewna była to interwencja. Teraz może być groźnie. Groźnie było. Dobra interwencja. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Teraz bramkarz ratuje ich i wciąż nic tu nie jest rozstrzygnięte, ale jeśli chcą tu przynajmniej zremisować, nie mogą dopuszczać do takich sytuacji.
Minął teraz ładnie. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Może być groźnie. Udanie interweniuje bramkarz.
To, że nie padł wyrównujący gol, to nie przypadek. To bardzo udana interwencja. Kto wie, może na wagę zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu.
Diallo. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice.
I tracą teraz posiadanie piłki. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Ależ łatwo teraz minął. Przechodzi ze skrzydła w kierunku pola karnego. I czy będzie gol? I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Odbiera czysto w polu karnym. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
No już myślałem, że będziemy mieli wyrównującą bramkę. Obiecująca akcja, dobry strzał, ale jeśli czymś tu się zachwycać, to interwencją bramkarza. Uratował ich teraz.
A teraz szansa dla nich. Co zrobią z piłką? Jest za linią obrony. Uwaga! Nie ma gola! Co za interwencja! Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. No, może jednak doprowadzą do wyrównania. To już chyba ostatnia okazja. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Prosto w mur, zmarnowana okazja. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. To już prawie koniec, ale tylko prawie. Na miejscu przyjezdnych nie mówiłbym hop przed ostatnim gwizdkiem. Jacku.
Na pewno jednobramkowe prowadzenie to nie jest szczyt marzeń i przy wyniku 1-0 trzeba w końcówce utrzymać szczególną koncentrację, bo nie trudno o błąd, który może zniszczyć cały wysiłek. Ale po tym, co zaprezentował ten zespół, jestem zdania, że spokojnie utrzymają czyste konto.
No i po ataku zagrożenie minęło. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Uwaga, groźnie! Tylko słupek! Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie? Na razie 2-0. Diallo. Gwizdek! Sędzia kończy to spotkanie, a ze zwycięstwa może cieszyć się Lech Poznań.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia.